Witamy wszystkich bardzo serdecznie, sto piąty odcinek G N M Plus i razem ze mną jest, tak, wrócił po przerwie ty- tygodniowej, wcześniej był Marcin Górniak, teraz Mateusz Zdanowicz, jest również i z tej strony Mateusz Widut i zaczynamy standardowo, w co ostatnio grałeś?
Mateusz Zdanowicz. Hurra. No więc tak, pożyczyłem PlayStation cztery od brata i e, po pierwsze Resogun czy Resogun, nie, nie wiem jak to się czyta. Mniejsza z tym.
No jedna z najlepszych gier na PlayStation cztery.
Tak, w ogóle tą grę powinno się pokazywać każdemu, kto mówi, że nie ma różnicy między sześćdziesięcioma klatkami a trzydziestoma. Bo naprawdę, jakie to jest płynne, jak to ślicznie wygląda.
No jak to trybi, no świetnie.
Niesamowite. Nie, nie pomyślałem, że taka gra, wiesz, taka prosta strzelanka mnie tak wciągnie i jest naprawdę świetna. Tylko <laughs> nie, nie, nie da się o niej za dużo powiedzieć, ale po prostu jest naprawdę wciągająca i grywalna.
No fizyka tam tych wszystkich rozpadających się cząsteczek, to świetne jest, naprawdę, jeśli macie PlayStation cztery, musicie to też mieć.
No i te wybuchy, masakra. Ale, no ale efekty cząsteczkowe też są świetne w Infamous Second Son, w którego obaj graliśmy, więc
Tak, obaj graliśmy, ja już przeszedłem, ty jeszcze chyba, nie wiem.
jeszcze, nie wiem, z dwie godziny chyba mi zostały. No i moje wrażenia są bardzo pozytywne i właściwie mogę się przyczepić tylko do tego, że fabuła jest taka, taka nie za bardzo, ale to nigdy w Infamousie nie była, więc ja się nie nastawiałem. I też tak jak też zauważyłeś, że wspinanie się jakby po budynkach bez używania mocy albo z używaniem mocy dymu jest trochę takie koślawe i sztywne.
No tak on jakby się odbija od tego i się znowu łapie.
No, no, no. Ale
Bardziej chyba w poprzednich Infamousach było to jakoś lepiej zrobione.
nie, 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 też było, też pamiętam, że było takie dziwne, ale
Też było takie? To może mi się z prototypem trochę myli, ale to już mniejsze.
możliwe. No, ale jak już się ma te inne moce, moc neonu na przykład, to naprawdę poruszanie się jest bardzo fajne po tym całym mieście i Seattle też jest fajne całe. I tylko trochę szkoda, bo myślałem, że będzie cykl dobowy, wiesz, będzie się zmieniać w miarę tego, jak gramy, to jest dostosowane do misji wszystko.
No muzyka świetna jest grunge'owo. A tutaj nie jest. Tu jest tak, że w zależności od misji to jest ta, taka fajna pokazówka, jak z dnia robi się noc.
No.
I też fajne jest, że ciągle to Seattle jest takie spowite, jakby dwie godziny wcześniej padał deszcz i wszędzie są kałuże i jak mamy to, jest ten neon, to fajnie się odbija od tych kałuż i tak dalej.
Tak, tak.
Ja mam jednak trochę więcej minusów co do, co do tej gry, bo się naprawdę świetnie zaczynała. Dla mnie to było takie dziewięć na dziesięć. Myślałem, że to taki fajny wstęp. No i tak sobie grałem, grałem, grałem. I gdy gra w końcu się rozwinęła, nagle się skończyła, jak dla mnie. Nie, nie jak dla mnie, po prostu się skończyła.
D L C.
Moim zdaniem powinno, w tym momencie powinien być taki wielki twist. Fabuła jakieś drugie dno powinna nam zaprezentować i wtedy powinna się rozpocząć taka prawdziwa rozgrywka. I, i wszyscy ci bohaterowie, którzy tutaj na początku byli tak, znaczy przez całą grę okazało się, prezentowani tak trochę powierzchownie, tak stereotypowo, taki... No tacy płascy się okazali strasznie i, i, i to jakoś dla mnie nie gra.
No, to jest prawda. Mhm.
No i dodatkowo wątek główny siedem godzin zajęło mi przejście. Tym bardziej, że gra tak mnie wciągnęła, to czułem, jakbym to zrobił w trzy godziny, bo tak naprawdę dwa wieczory i
Ale to się, to się nie liczy jako argument, <laughs> że czułem jak trzy godziny.
no tak, tak fajnie było po prostu.
Ale rozumiem, o co chodzi.
Moim zdaniem powinno być jeszcze drugie tyle, siedem i czternaście i byłoby fajnie, no bo jednak pamiętajmy, że to jest sandbox.
No.
Okej, trochę inny, ale sandbox, który powinien mi coś więcej zaprezentować, bo okej, mamy super miasto, ale niestety we wszystkich grach poprzednich, Infamousach i, i zresztą sandboxowych jest tak, że dany teren, dana dzielnica akurat w Infamousie, tak, otwierały się po kolei, ale też mieliśmy tak, że misje się skupiały wokół jednej dzielnicy i dopiero jak zrobiliśmy je, to przechodziliśmy dalej, poznawaliśmy tak miasto i, te, i, i tak to jakoś działało, a tutaj te misje są porozrzucane i tak naprawdę z, ze Seattle pamiętam tylko Space Needle i, i tyle.
Otwierają się po kolei, o co chodzi? Nie wiem, ja nie miałem problemu jakoś z tym.
Jest, jest bardzo dużo drobiazgów, szczegółów, to, to jest fajnie, to miasto żyje, chociaż też się tak trochę zastanawiałem, bo okej, są przechodni, przechodnie, ale tych samochodów jest bardzo, bardzo mało.
Ja nie zwracam uwagi, ale szczerze mówiąc, zrobili chyba tak, żeby chodziło o to rozprzestrzenienie tych misji, żeby po prostu żeby ludzie się poruszali przy, przy użyciu tych mocy, dlatego chyba tak zrobili.
No tak i, i dodatkowo nie będziemy tutaj spoilować, ale na pokazie przedpremierowym, na którym byliśmy razem ze Zdeniem Infamousa, było mówione, że mocy bohater będzie miał wiele i wiele będzie mógł zdobyć.
Tak mi się wydaje.
I to wiele okazało się tak naprawdę kilkoma. W, w głównej osi fabura- fabularnej to nawet bardzo mało w porównaniu do tego, co było mówione, więc to jest troszeczkę słabe.
No to, to można powiedzieć, że to jest wiele.
Okej, one się różnią, są ciekawe, bardzo ciekawe. No,
Ale też nie wiem, czy jakby było ich na przykład dziesięć, to czy i tym, tym mniej byś, byś korzystał z tych, wiesz, ze wszystkich.
no ale to też jest tak, że fabuła się kręci wokół tego, żeby zdobyć te moce. I nic więcej.
Jedno, właściwie to jedną konkretną.
I, i Delsin po prostu, o, nowa moc, to ja muszę ją zdobyć, tam oleję to wszystko, co teraz chciałem zrobić, po prostu zdobędę moc, bo te, wtedy to na pewno pokonam tego i tego i tego i zdobędę to i to. No i niestety, no, pograjcie lepiej, i, bo faktycznie to jest najlepsza gra na razie na PlayStation cztery.
No.
Wiele ich nie ma, na pewno jest lepsza od Killzone'a, jest przepiękna, więc jeśli chodzi o tą kwestię, to warto, ale ja troszeczkę jednak się zawiodłem. Ale przejdźmy już, wydaje mi się, do pierwszego tematu związanego. Uwaga, uwaga, Assassin's Creed pięć, można powiedzieć nie.
No właśnie, nie można, tak czekałem, czy powiesz pięć.
Assassin's Creed Unity, e, zgodnie z wcześniejszymi plotkami, które jakieś półtora tygodnia temu się pojawiły w internecie, Został oficjalnie zapowiedziany przez Ubisoft, wyjdzie na PlayStation cztery, Xbox One i P C. Akcja gry ma się rozgrywać w, podczas rewolucji francuskiej w czasach Marii Antoniny, bo tam ktoś zauważył w tym zwiastunie, który został opublikowany przez Ubisoft, e, jakieś tam konkretne rzeczy, które mają związek z tym, że, że, że akurat.
No to jak w czasie rewolucji to można było się domyślić, że ono tam będzie i pewnie napchają tak, tamtych postaci historycznych od groma. No ale ciekawa rzecz.
Ale to jest ciekawe, bo jeśli chodzi o sam zwiastun, warto, żebyście go sprawdzili. Jest na naszej stronie. Teoretycznie tam jest zapis, że to jest wersja alfa,
Tak, że na silniku zrobiony zwiastun po prostu.
a, a zwiastun jest niesamowity i tylko się tak zastanawiam, czy tak będzie wyglądała gra, że oni...
Nie.
Ale oni prezentują to, że jest alfa, no to po co pokazują, że to jest alfa, jeśli to jest zwiastun prerenderowany na silniku?
Nie, ale wiesz, to nie jest prerenderowany, nie można tak powiedzieć. To jest zwiastun po prostu odpalili na silniku fragment skrupulatnie przygotowany i tyle, no. Tak samo było z Assassinem Trójką zwiastun. Widziałeś, jak tam śnieg wyglądał lepiej niż w The Division w zwiastunie Assassina Trójki pierwszym. Też był na silniku. I po prostu chodzi o to, że jak się przygotowuje zwiastuny, to oni robią tylko wycineczek, jakąś jedną scenkę, nie, nie masz całego tego świata. I jest, idzie siła przerobowa sprzętu, idzie tylko na ten, na tą lokację, w której jest zwiastun, więc to może tak wyglądać, ale pełna wersja na pewno tak wyglądać nie będzie. Więc zresztą pogadam o tym więcej, jak będzie mieć temat inny w tym podcaście.
No to... No tak, tak.
O.
Ale też pojawiły się, jak pojawiły się plotki, to pojawiły się także screenshoty, też z wersji alfa, no i tam jednak było widać, że to jest ten Assassin mniej więcej ten...
No tam to było widać, że to jest alfa, tak, na tych screenach.
Tak, tak, ta, tam było to widać, że alfa, tam mało się działo w tym mieście, znaczy mało obiektów, ludzi i tak dalej.
Tam nawet było widać jakieś tam narzędzia deweloperskie, tak jakieś kreski czerwone czy coś tam, więc to było...
Tak, ale sama postać już było widać, że to jednak jest next-genowe, a, a nie takie zwykłe.
No.
A wracając jeszcze do tego zwiastunu, yy, on jakby powraca tutaj taki duch z Asasyna pierwszego. To jakoś, tak, tak.
Tak, tam też była taka scena, że był plac na dole i asasyn stał na, na dachu.
I to, to jakoś tak pokazane. Ja bym się cieszył, bo akurat Asasyn pierwszy mi się bardzo podobał i nie rozumiem ludzi, którzy mówili, że on jest nudny, bo dla mnie nie był nudny w ani jednym momencie.
Dla mnie też nie, ale mi się zdaje, że krytykują go głównie ludzie, którzy grali już później, wiesz, po tych późniejszych asasynach.
Tak, na przykład po dwójce, nie? A
Jakbym teraz wrócił, to też mi by się zdawał jakiś, nie wiem, inny.
ja, ja trzy razy ukończyłem tego Asasyna pierwszego. On był bardziej taki na serio. Był, był taki mroczniejszy i, i więcej w nim było tej historii, a nie takiej zabawy.
No, to też prawda. Mhm.
E, Ezio, amigo, love, Guto, Guccio.
Tak, ale a propos, a propos Unity, to ja się cieszę bardzo z settingu, ponieważ e, chciałem od pierwszej części, żeby było właśnie rewolucji, tak zgadywałem przed trójką i przed Revelations i przed czwórką, że chciałbym, żeby w końcu była ta rewolucja.
A oni coraz bardziej w te francuskie klimaty jakoś tak uderzają.
Tak, no i w końcu Ubisoft, nie Montreal, czyli są tam też francuskojęzyczni. Więc to będzie ciekawe, tylko yy, ciekawi mnie, czemu nie zapowiedzieli od razu też tej drugiej wersji, bo na pewno będzie.
No,
Nie ma szans, żeby się nie okazała osobna gra na, na konsolę tej starej generacji.
no Ubisoft lubi jednak te, te pieniążki, to lubi bardzo te pieniążki, więc na pewno Jakaś wersja będzie, ale ciekawe, czy tylko na starą generację, w sensie Xbox trzysta sześćdziesiąt, PlayStation trzy, no i na P C-ta, i byśmy mieli dwie gry na P C-ta.
No właśnie, no właśnie, więc I na P C-ta podobno też były w plotkach. No bo wiesz, bo, bo tą na, na past geny wydadzą dwa miesiące później na next geny, a tą Unity wydają później na stare, starą generację. Tak zrobią na pewno. <laughs> Przecież to jest Ubisoft, nie? To takiej okazji nie przepuszczą. Tylko szkoda trochę, bo jeżeli to będzie zupełnie inny setting, tak jak plotki mówią, że to ma być Londyn, niby ta druga gra Assassin's Creed na stare konsole, to trochę słabo, że trzeba będzie wybierać, nie? Czy ja chcę teraz Francję, a nie mam pieniędzy, to w ogóle nie zagram.
Jak, nie, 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 no jak jesteś fanem, to kupisz dwie.
No właśnie, o to chodzi.
<laughs> A, ale też ciekawe, czy w tym samym momencie zostaną wydane, bo Liberation H D podczas trójki też wychodziła, to w tym samym dniu się ukazało i, i to też było trochę takie słabe, że na raz.
To trochę szkoda. No tak, tak, to prawda, więc... I też tak powiem, że... Bo dostałem z kartą graficzną czwórkę Asasyna, jakoś w ogóle nie miałem ochoty, żeby w to grać przedtem, ale jak już dostałem za darmo, nie? To sobie zainstalowałem i po dwóch godzinach w ogóle nie mam ochoty wracać do tego. Trochę mnie zdziwiły strasznie te oceny, bo dobra, pływanie statkiem jest bardzo fajne i wow.
Czego? Ale powiem ci tak, najgorsze są pierwsze trzy godziny tej gry.
Aha, czyli, ale ja nie lubię tak się, wiesz, zmuszać, żeby się przebić.
Naprawdę, naprawdę, ja też myślałem, że to jest no koszmar totalny, ale im dalej, tym lepiej. No i a pod sam koniec to już jest cudownie.
Ale wiesz, bo mi nawet nie chodzi o tam o fabułę czy o zadania, tylko bo trafiłem do Hawany, to na początku się trafia do tego miasta i o fajnie, pobiegam sobie po dachach i zauważyłem, jaki ten system parkouru już jest przestarzały. Jeżeli te plotki, mam nadzieję, że się potwierdzą, że w Unity już ma być zupełnie odnowiony system parkouru, bo wiesz, na przykład biegnę sobie, mam kogoś gonić i biegnę ulicą, ale bohater zahacza tylko, nie wiem, łokciem o jakiś tam stragan i zaczyna się na niego, na niego wspinać, bo wszystko jest na jednym przycisku i to jest, to jest trochę denerwujące. Mam nadzieję, że jakoś to poprawią w końcu w, w tym nowym.
No w jedynce to było tak jakoś yy, podzielone. Może by wrócili do tego systemu.
No właśnie, a potem, potem niby to uprościli, ale to tak naprawdę trochę jest bardziej irytujące, więc zobaczymy.
Chociaż ja bym nawet chciał, żeby na przykład w nowym Infamousie to, to taki system <laughs> był taki fajny tego parkouru.
Tam jest też trochę inaczej, nie? Bo masz właśnie, masz jest też przyciski za moc odpowiedzialne, to musi to jakoś łączyć. Ale w każdym razie czekam.
Cie-, cieszysz się, bo, bo ja jednak rewolucja francuska okej, pograłbym, fajnie, historycznie, ale wydaje mi się, że na przykład starożytny Egipt i tak dalej, to by było dużo, dużo fajniejsze.
Tak, ja właśnie głównie ze względu na setting czekam. No też, ale jeżeli, jeżeli potwierdzą się te plotki właśnie o usprawnionym parkurze, to może kupię, nawet to będzie pierwszy, którego bym kupił od czasów dwójki w momencie premiery. Więc no, mam nadzieję, że tak będzie.
No, więc wypowiadajcie się w komentarzach, co sądzicie o nowym Assassin's Creedzie Unity, a my zaraz przejdziemy do hełmu wirtualnej rzeczywistości od y, Sony. Hełm V R, y, który został zapowiedziany na y, marcowym Game Development Conference w San Francisco dwa tysiące czternastym, nosi nazwę Morpheus, czyli tak jak ten pan z, z Matrixa, i jest przeznaczony chyba wyłącznie dla konsoli PlayStation cztery.
Tak, projekt Morpheus. Tak.
Mamy sterować Znaczy, bo oczywiście tutaj mając ten hełm, to wszystko będziemy widzieć, ale jak będziemy sterować? Sterować będziemy za pomocą PlayStation Move, więc w końcu możemy odkurzyć tą gałeczkę analną, jak niektórzy nazywają, i będziemy mieć czym machać. Plus do tego nasze ruchy będzie śledziła PlayStation Camera, czyli kamera dodawana, no nie w zestawie, ale w tych bogatszych zestawach do PlayStation cztery.
Mhm.
Na tych, nie powiedziałbym targach, na spotkaniach Game Development Conference można już było sobie pograć na tym Morpheuszu w Thiefa specjalnie przygotowanego przez Square Enix i, i, i Sony. No na pewno to wyglądało świetnie. Tam były jeszcze jakieś dwa takie demka technologiczne, tak jak na Oculus Rifcie. Co jest ciekawe, bo specyfikacja wyszła techniczna, że kąt widzenia to będzie trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła nas, dziewięćdziesiąt stopni w pionie, więc praktycznie też wszystko zobaczymy. Całość ma być w ogóle wyświetlana w Full H D, sześćdziesiąt klatek, pięć cali ma rozmiar jednego panelu, więc i do tego na przykład funkcję trzy D audio i social screen, więc to, to, to trochę się robi te, też Google Glass z tego V R-u.
Facebook.
To jest trochę duże, trochę takie dziwne, takie ze Star Treka trochę wygląda.
No, nie da się chyba zrobić małego. Wygląda ładniej niż Oculus moim zdaniem.
No tak, na pewno. Nie wiemy, jaka będzie cena, ale to jest coś, o czym już spekulowaliśmy od dawna, no i się pojawiło. I co o tym sądzisz, Zdeniu?
Ja sądzę, że to może być ciekawy bajer, tak jak Oculus, ale jakoś nie widzę w tym... Nadal nie, nie sądzę, że to będzie jakaś...
No, czy to się skończy jak trzy D?
Nie, nie wiem, nie wiem, czy tak jak trzy D, bo z trzy D było tak, że oni nie wiedzieli nawet, co z tym zrobić, nie?
PlayStation Move?
A, a, a V R można zastosować fajnie w niektórych grach, na przykład w Gone Home, czy w takich, wiesz, doświadczeniach, tak nazwijmy, interaktywnych.
Ale w Thiefie też chyba, wydaje mi się.
No w Thiefie może też, przy czym nie wiem jak tam ze sterowaniem, musiałbym zagrać sam, bo nie jestem przekonany, czy to było jakoś super wygodne. Ale już na przykład, nie wiem, gry na przykład trzecioosobowe, nie, co nagle znikną z rynku zupełnie, bo będzie tylko V R, nie, moim zdaniem to będzie ja raczej jako zawsze ciekawostka. Poza tym nie wiem, ty miałeś okazję na Oculusie grać? Bo chyba, chyba miałeś...
Tak, miałem okazję grać.
Ile czasu ty miałeś na głowie w jednej sesji?
To tak, to też nie można powiedzieć, że ciągle siedziałem, bo z Krystianem, z Marcinem się zamienialiśmy co tam, co kilkanaście minut, więc
Aha, no bo wiesz, chodzi mi o to, że jak czytałem wypowiedzi ludzi, którzy mają Oculusa, czy tam youtuberzy niektórzy, to mówią, że dłużej niż, niż godzina to nie da się w tym wysiedzieć po prostu, bo potem twój błędnik szaleje i masz ochotę, nie wiem, potem nawet problemy z orientacją, jak to zdejmiesz i tak dalej. Więc to też jest chyba problem, że na razie to musi być super jakoś dopracowane, żeby, wiesz, żeby to wszystko było bardzo sprzyjało twojemu, że tak powiem, samopoczuciu i tak dalej.
też jestem ciekawy, jakie są opóźnienia, bo na Oculusie były na tyle widoczne, że bardzo to przeszkadzało tym, że, że na przykład obrócisz się, a to jest tak ileś tam pół milisekundy później.
No, tym bardziej to jest mało naturalne właśnie, skoro ty się sam obracasz.
A tutaj ma być, podobno takie bebechy tutaj mają być, że, że to wszystko ma działać. I też zastanawiam się, bo pamiętajmy, żeby na przykład tam na tym Oculusie widziałem dużo demek technologicznych i, i grałem naprawdę na mocnym komputerze i to zjadało mnóstwo zasobów.
Nic dziwnego.
I tak się zastanawiam, bo PlayStation cztery, okej, jest jakieś tam potężne, ale jeśli ma wykorzystać ten hełm, to znowu te gry będą wyglądały jak z PlayStation trzy.
No to też jest prawda, że...
I, i to widzę taki problem, no co oni zrobią w takim razie?
No dlatego mówię, to będą jakieś takie doświadczenia, żebyś sobie popatrzył na jakieś fajne, ciekawe rzeczy i, i tyle, no bo nie będzie tam takiej grafiki, nawet jak teraz jest na P S cztery, w tych grach, które już są, nie, nie sądzę.
No właśnie, ale kto to w takim razie kupi, jak nie będzie tyle rzeczy i jaka w ogóle będzie cena? Okej, sto dolarów, dwieście, no to jeszcze ktoś się skusi, ale trzysta, czterysta nie sądzę.
Nie wiem.
To będzie nadal taka ciekawostka jak Oculus Rift.
No, na pewno ciekawe będzie, w ogóle żeby gry z tym działały, mi się zdaje, muszą być od podstaw zupełnie tworzone tylko i wyłącznie z myślą o tym, tak jak ten symulator EVE Valkyria, który też tam był podobno prezentowany, bo to jest, to, w to nie będzie się w ogóle dało grać bez tego, bez Oculusa albo bez tego Sony Morpheus. Więc takie gry jeszcze mogą się sprawdzić, właśnie symulatory jakieś tworzone tylko z myślą o tym. No, ale tak to nie wiem.
No też mi się tak wydaje. Mam nadzieję, że na przykład na zbliżającym się Gamescomie na przykład Sony pokaże właśnie takie, taki hełm i, i my spróbujemy, zobaczymy jak to wygląda, bo tak naprawdę fajnie się gada o tym, ale jak się spróbuje, to jest zupełnie inaczej, bo to, to też o Oculusie to tam y, różne rzeczy się mówiło, a jak spróbowałem, to dopiero zobaczyłem, że to jest jednak fajne, ale na chwilę, bo zawsze jest taki problem, że no kurde, muszę to nałożyć, muszę podłączyć, przygotować, skalibrować i tak dalej.
Tak jest. Ale na chwilę.
A, a ile razy się wkurzam, jak włączam PlayStation cztery i patrzę dziesięć patchy. I czekaj, bo ten jeden gigabajt, ten dwa gigabajty i, i tak dalej. To już jest denerwujące. A co, co mówić jeszcze, nakładanie jakichś rzeczy, podłączanie, przenoszenie, to też jest przecież duże i to na całą głowę trzymać. Na przykład mnie denerwowało, że w Oculusie jest... E, tak mocno są te, te gumy takie na, na, na głowę.
Za ciasne, tak? To po prostu.
Z, tak, że jak masz odstające uszy, tak jak ja, no to naprawdę bolą uszy po tym, po, po piętnastu minutach grania. No to nie jest śmieszne, no bo
No, a nie, takiego urządzenia nie dopasujesz do każdego człowieka, niestety.
no właśnie, niestety. Trzeba być idealnym, żeby grać.
I pomijam jeszcze, pomijam jeszcze ludzi, którzy noszą, noszą okulary w ogóle, nie? To już jest zupełnie inna bajka. No ale to już...
No ale to już co innego. Wypowiadajcie się w komentarzach, co sądzicie o tym hełmie, czy, czy byście byli na przykład skłonni go zakupić, ale jak tak, to za ile? A my przejdziemy teraz do tematu związanego ze zmianami.
Temat ten jest związany z Dark Souls dwa, które się w tym... Znaczy poniekąd, on jest przyczynkiem, przy, przyczynkiem do tego, żebyśmy tutaj zaczęli dyskusję taką, że Dark Souls dwa wcześniej było prezentowane jako ładna gra.
Poniekąd. I z Watch Dogs, i z Assassinem.
Przynajmniej tak mi się <laughs> wydawało, że to jest ładna gra. A gdy pojawiła się już na rynku, okazało się, że to nie jest to samo, co twórcy prezentowali e, całemu światu. W ogóle e, niektóre momenty są tak jak z PlayStation dwa ta gra wygląda i to, to po prostu łapie się za głowę, co, co się stało tak naprawdę.
No.
No co się stało? I właśnie dziennikarz z serwisu Forbes dotarł do jakichś informatorów związanych właśnie ze studiem deweloperskim From Software i uzyskał pewne wytłumaczenie tych faktów, ponieważ Dark Souls dwa było najpierw tworzone na peceta. No i oczywiście jeśli coś robimy na peceta, to nie musimy się martwić, czy, czy jaki mamy sprzęt.
No. I to się, w to, w to akurat, w to akurat wierzę, bo to były już pierwsze informacje o Dark Souls dwa, że właśnie tworzą pod P C to najpierw.
Tak, tak. No właśnie, bo robili to pod peceta, więc nie mieli pewnych, ża- żadnych znaczy e, ograniczeń. Mogli właśnie e, dowolnie operować e, jakością światła rzucanego, cieni i tak dalej, grafiki. No i faktycznie można to zrozumieć, ale no nie wierzę, że studio, które już zrobiło kilka gier, no, no nie wie, nie wie jak po prostu ile na przykład mocy ma PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt, żeby, żeby robić takie kwiatki. No pamiętajmy, właśnie i tutaj dochodzi ten temat, bo to jest to samo się dzieje teraz z Watch Dogs, które było pokazywane dwa lata temu na E trzy, było pokazywane na P C, wyglądało fenomenalnie.
Tak jest. Mhm.
Podobno w ogóle plotki głoszą, że studio zostało zmuszone, żeby pokazać w ogóle tą grę, a było jeszcze niegotowe. W to też mogę uwierzyć.
No.
I teraz, kiedy już dziennikarze się dorwali do tej gry, okazało się, że ona nie jest taka świetna, piękna. Ubisoft pokazuje nowe materiały i jakoś się to nie klei. Ta gra wygląda coraz gorzej.
I wygląda gorzej, tak po prostu.
No i
Znaczy najlepsze jest to z Watch Dogs, że jakbym zobaczył po raz pierwszy te materiały, które teraz wyciekły, to ja nie powiedziałbym, że to jest brzydka gra. Po prostu, że to jest normalna, taka, no, całkiem ładna gra, nie?
no, takie ni- nic specjalnego, powiedziałbym.
Ale że takie oczekiwania wystawili tym pierwszym gameplayem, to teraz po prostu ludzie nawet mówią, że to jest brzydkie to, co widzą i w sumie się nie dziwię.
No tak, no bo Watch Dogs czym cię kupiło? No grafiką, bo to była pierwsza taka next-genowa gra zapowiedziana. Nie widzieliśmy innych, nie widzieliśmy, jak inne gry na next-gena wyglądają, więc sobie wszyscy wyobrazili, że to będzie właśnie tak.
Tak, to prawda. Mhm.
No i okazało się, że <laughs> jednak tak nie będzie. I to jest trochę takie oszukiwanie, no bo Po co zapowiadać grę wcześniej? To, to tak samo teraz z Wiedźminem. Okazało się, że był zapowiedziany no już dwa lata temu.
Tak, ale C D Projekt przynajmniej...
Musimy jeszcze jeden rok czekać i tak dalej.
Ale C D Projekt jest przynajmniej szczery. Nie powiedzieli, że to między innymi to dlatego, żeby nie mieć konkurencji. <laughs> Więc się przyznali przynajmniej, że o to im chodzi, żeby Dragon Age'a uniknąć.
No tak, no i w sumie gry nie pokazali. Jak na razie, więc nikt nie może mieć pretensji prócz dziennikarzy, którzy widzieli na zamkniętych pokazach.
No. Ale, ale powiem ci teraz, teraz ich rozumiem, bo jak kiedyś byłem na pokazie, właśnie mówili, że nie pokazujemy, bo ludzie się będą przyczepiać, jak coś potem zmienimy. I teraz po tych aferach z Watch Dogsami ich rozumiem, dlaczego nie pokazali dawno już tej gry po prostu.
No i pytanie, czy to jest w ogóle dobre, złe do ciebie, do wszystkich.
Znaczy nie, moim, moim zdaniem to jest dziwne i raczej nie, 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 nie trzeba tego pochwalać, ale też nie sądzę, że każdy taki przypadek to jest celowe, takie wiesz, działanie, że wyciśnijmy super teraz P C i pokażmy ją potem, a potem ich oszukamy. Po prostu właśnie twórcy chyba zapominają się, tworząc te demka, że to nie jest cała gra w tym demku i tam mogą sobie na więcej pozwolić po prostu i to będzie ładniej wyglądać, o to chodzi głównie, ale to nie jest nic nowego tak naprawdę. Mnie to trochę zdziwiło, że dopiero teraz ludzie zaczęli tak na to zwracać uwagę, bo specjalnie zacząłem trochę szukać informacji na ten temat i już nie mówię o tym, że BioShock, że te nowsze gry, tak Metro nawet wyglądało lepiej w tych pierwszych zwiastunach, ale też stare bardzo gry jak Killzone dwa na przykład. Jak obejrzałem sobie zwiastun z E trzy pierwszy Killzone'a dwójki, to wyglądał tak fenomenalnie, jak nie wyglądają żadne gry praktycznie teraz na P S trzy jeszcze.
Ale to ja też obejrzałem ten filmik i jednak było widać, że to jest coś C G I, bo, bo te, te ruchy wszystkie i tak dalej.
No, no właśnie. No, ale tylko, wiesz, ale chodzi mi tylko o to, że to nie jest nic nowego. Zawsze to było raczej.
No, no i wtedy też była afera, tyle że internet nie był aż tak bardzo powszechny, żeby wszyscy to zauważyli i się na to rzucili, ale też myślę, że
No, może to też coś w tym jest. I duże znaczenie ma moim zdaniem,
ta gorycz się przelała, kiedy Obcy był zapowiadany w ogóle graficznie, bo ta gra wyglądała zupełnie inaczej niż to, co trafiło na półki i wydaje mi się, że to było właśnie taki, takim momentem, że wszyscy powiedzieli, no kurde, dość, no jak tak można robić?
albo tam to już zupełnie, wiesz. Tak, ale tam też było, wiesz. Tak, tak, faktycznie, bo po, po, po Aliensach zaczęły się pojawiać właśnie filmiki te jak BioShocka o tym porównywali te inne gry. Ale Watch Dogs też jakby rozpoczęło tę dyskusję, bo to była taka bardzo wyczekiwana gra, dlatego myślę, że to tak się rozpętało teraz.
No i tyle razy przekładana, no bo tak sobie pomyśleć, no okej, pół roku dali im więcej, no to co oni robią?
No racja, ale, ale też nie jest tak ze, nie jest tak ze wszystkimi grami, bo na przykład um, widziałem tam jakieś artykuły, które próbowały jakby przekonać, że na przykład Infamous też został zdown, zdowngrade'owany, ale ta gra wygląda naprawdę tak jak na tych wszystkich filmikach, jak sam teraz gram.
Brzydzą grę? <laughs> To nie ma sensu. No tak, tak, to, to, tego raczej nie trzeba się czepiać.
I więc na szczęście nie jest to... No, więc moim zdaniem to jest oczywiście niegodne pochwały, czy tam godne krytyki, ale też nie trzeba, nie jest to nic nowego i po prostu trzeba zawsze pierwsze zwiastuny brać ze szczyptą, jak to się mówi, czegoś tam, o czym zapomniałem teraz metafory. Ale
Nie wiem, ale twórcy powinni po prostu jakby zawsze przy takich pokazać, pokazach zaznaczać, że nie wiem, że to jest ich wizja.
zauważ, że nigdy nie mówią, że tak, to jest gameplay, nigdy nie mówią, że to jest rozgrywka, tylko mówią, że to jest in-game albo in-engine, nigdy nie mówią gameplay, prawda? To tak trochę tak sprytne jest takie trochę.
No, no, no tak, żeby...
Więc nie nastawiajcie się, że nowy Assassin będzie wyglądać tak jak na zwiastunie Unity.
No niestety, niestety. Ale to właśnie powinni na przykład nie dawać tego, że to jest w ogóle alfa, bo co, al-, alfa zwiastun, <laughs> nie dokończyli go czy co, no to, to jest takie troszeczkę dziwne. Ale spróbujcie się wypowiedzieć w komentarzach, co o tym sądzicie, bo to jest bardzo chyba żarliwy y, temat do dyskusji, a my przejdziemy teraz już do ostatniego tematu związanego z C D Projektem. W ubiegłym tygodniu podczas spotkania z inwestorami szef C D Projekt Red zapowiedział nową grę. Tutaj uwaga, to nie jest duża nowa gra, jakieś triple A
Spin-off Wiedźmina.
czy, czy coś, ale będzie to gra mobilna, która jest już od dłuższego czasu podobno produkowana w współpracy z jakimś innym studiem. Podejrzewam, że może to jakieś polskie studio, bo w Polsce jest dużo dobrych studiów, które robią na platformy mobilne, no bo takich, takich prawdziwych, dużych gier.
Tak, to prawda. I też C D Projekt cały czas się powiększa, nie? Więc może zgarnęli trochę tych ludzi z tych właśnie mniejszych.
No tak. No jest przecież jeszcze w ogóle to oddzielne studio w Krakowie, które właśnie miało się zajmować tymi takimi mobilnymi e, grami. No i tutaj jest pytanie, no bo więcej szczegółów nie znamy, o co może chodzić.
A oni nie powiedzieli, czy to ma być Wiedźmin uniwersum, czy nie? Czy...
Nie, nie, nie.
Aha.
Nic takiego nie zostało powiedziane. Ale powiedziane zostało coś takiego około pół roku temu. Nawet na tych prezentacjach na Gamescomie było coś wspominane, bo tam też zaprezentowali po raz pierwszy planszówkę, taką R P G, R P G, znaczy planszówka R P G Wiedźmina.
Mhm.
I też mówili, że w kwietniu i tak dalej, czyli już teraz jakby za miesiąc, ale to tak nie będzie, pojawi, pojawią się projekty, które będą wspomagały sprzedaż Wiedźmina.
No to wiesz, to znaczy to...
I też było zapowiedziane wcześniej, że pracują nad dwoma grami mniejszymi, więc podejrzewam, że ta gra, że, że to będzie właśnie taka cyfrowa wersja planszówki na urządzenia mobilne, iPady, tablety, smartfony i tak dalej.
Jedna to była ta, ta planszówka właśnie, a druga...
To, to by się według mnie zgadzało, bo ale chociaż też pytanie, że to się pojawia w tym roku, a nie podczas premiery Wiedźmina, czyli miesiąc przed, żeby na przykład nahypować ludzi, to też jest trochę zastanawiające, może to jest co innego.
No. No ale wiesz, Wiedźmin ma się ukazać na początku, to nie jest jakiś straszny moim zdaniem obsuwa tego Wiedźmina. Trochę ludzie też niektórzy...
No chyba, że to będzie naprawdę w grudniu, coś takiego.
No, w każdym razie ciekawa by była karcianka jakaś na przykład. Ja ostatnio się <laughs> wciągnąłem w karcianki przez Hearthstone i może oni też z tego skorzystają, z tej popularności i zrobią grę tego typu. No bo to się nada, nie, nie wierzę, że oni zrobią, wiesz, jakąś totalną głupotę, na przykład Tower Defense. Oni na pewno raczej coś przemyślą, więc to by było ciekawe, karcianka z Wiedźminem.
No nie, nie, nie. Już jedną grę mieliśmy taką pseudo-R P G flashową.
A, tak, tak, a to była przeglądarkowa taka...
Wiedźmin versus. Tak, tak.
Mm,
No, to nie było złe, nie było dobre, ale też mogliby na przykład zrobić coś z tego uniwersum cyberpunku, żeby tak dohypować.
taka sobie, tak.
No teoretycznie, a, ale wiesz, gra jest ciągle zapowiedziana na dwa tysiące piętnasty rok.
Oj, za daleko. No, za daleko w przyszłość.
<laughs> No wiem, wie, wiemy, że jednak chyba to tak nie będzie działało, chociaż nadal twórcy podkreślają, że, że nic się nie zmienia, że tyle osób, ile pracowało nad cyberpunkiem, tyle pracuje, tylko że czasem ktoś tam pomaga do tego Wiedźmina.
Ciekaw jestem, czy ktoś jeszcze w to wierzy, tak. Że nic się niby nie zmieniło, tak.
No i to, to jest, to nie jest to duży temat na jakąś dyskusję, ale myślę, że warto, żebyście się wypowiedzieli.
Tak, wypowiadajcie
Co, co, co chcielibyście po prostu zobaczyć?
Tower Defense czy karciankę.
No, albo coś innego. No już Anomalii mieliśmy, dobrze się sprzedało też polska gra. Teraz eleven bit Studios pracuje nad tym, nad taką poważną grą w sumie, to, to This War of Mine.
Tak, tak. Ciekawie to się zapowiada.
Ona jest taka dwa D, połączenie takie.
Znaczy to był, to był zwiastun sam, nie, nie wiem, czy tak będzie wyglądać gra, szczerze mówiąc, bo tam to, będzie, bo to ma być jakiś survival nawet, czy coś fajnego całkiem.
A fajnie by było. Teraz w ogóle możemy też nawiązać do tego, pojawiły się nowe informacje, że baza będzie działała w tym stylu jak w X COMie. To będzie tak mniej więcej to wyglądało, plus jednak rzut będzie dwa D na sam gameplay, jeśli o to chodzi.
No, ba- baza, czyli nasz dom, bo tam gramy ludźmi w oblężonym mieście po prostu, w trakcie jakiejś wojny.
Tak, nie walczymy tak naprawdę, tylko zbieramy zasoby, to też ciekawe. No ale wypowiadajcie się w komentarzach, jaki projekt chcielibyście zobaczyć w tym mobilnym tytule C D Projekt Red. No a my chyba kończymy. To był sto piąty odcinek G N M Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się.